Charmy w C S to nowa, nieodkryta i nieznana rzecz. Przez jednych uważana za totalny ściek i niepotrzebna rzecz ściągnięta z Valoranta, jednak przesłanki o charmach w C S były już od dwa tysiące szesnastego czy nawet siedemnastego roku, także C S po raz kolejny był pierwszy, a to Valorant raczej coś ukradł. Jednak dzisiaj nie o tym. Jeżeli jesteście osobami, choć które trochę zaznajomione są ze skinami w C S, charmy na pewno w pewien sposób was intrygują. Ostatecznie jedne potrafią być najzwyklejsze w świecie, gdy inne z kolei posiadać będą rzadkie czy unikalne właściwości i niestety nie sprawią, że działają bardzo podobnie właściwie co skiny, jeżeli chodzi o ich rzadkość czy też unikalność. Dla przykładu i prostszego zrozumienia tego wszystkiego weźmy sobie takiego kałacha Case Hardened. Każdy wie, że im więcej tego niebieskiego na takowym, tym rzadszy i droższy będzie taki kałaszek. A więc taki tutaj, najzwyklejszy w świecie z wątłą ilością koloru niebieskiego, raczej nie będzie czymś wyjątkowym. Natomiast ten tutaj, słynny pattern sześć sześć jeden, to topka rzadkich skinów w C S, którego koszt sięga nawet miliona dolarów. A więc każdy jeden pojedynczy pattern jest w pewien sposób unikalny, wyjątkowy i może być rzadszy i droższy niż ten poprzednik. Podobnie jest z brelokami. W tym wypadku jednak zakres patternów, w jakim te mogą wystąpić, nie jest jak w przypadku skinów od jednego do tysiąca, a od jednego do stu tysięcy. Zakres o wiele większy, jednak czym może być on spowodowany, zapytacie? Po przyjrzeniu się większości z charmów doszedłem do jednej prostej konkluzji. Płynniejsze przejście kolorów. Jeżeli zerknąć sobie właściwie samemu na dany charm, większość z nich posiada jakąś specyficzną część lub też całość w jednym dominującym kolorze. Najłatwiej zobrazować to będzie na breloku Diecast A K, który właśnie jest stricte w jednym kolorze. Jeżeli przejrzeć sobie właściwie cały zakres możliwości kolorów, w jakim ten może występować, zobaczyć możemy dosyć płynne przejście między takimi kolorami. W przypadku gdybyśmy mieli tych patternów bazowo tysiąc, a nie jak mamy teraz sto tysięcy, przejście te byłyby sto razy twardsze i po prostu trudniejsze, co właśnie mogłoby spowodować nierówne rozmieszczenie, czy też po prostu bardziej skokowe przejście tych kolorów. Jest to jednak tylko teoria i to taka bardzo konspiracyjna, bym powiedział, jednak nie widzę tutaj innej właściwie możliwości, dlaczego miałoby tak być. Ale jeżeli wy macie jakieś informacje, czy też po prostu pomysł, dlaczego tak może występować, podzielcie się w tym komentarzu, a ja chętnie z wami o tym podyskutuję. Dodatkowo to, co warto wiedzieć, to że z tych tysiąca różnych patternów nie każdy kolor rozłożony jest właściwie tak samo. Za przykład weźmy sobie wcześniej wspomnianego breloka Diecast A K. Ten może posiadać aż dziewięć różnych kolorów, takich jak złoty, pomarańczowy, czerwony, różowy, magenta, fioletowy, purpurowy, niebieski oraz jasno niebieski. Dużo kolorów i wydawać się właściwie może, że każdy z nich powinien być mniej więcej równomiernie rozłożony, jeżeli chodzi o te patterny, a więc każdy z przedziałów powinien mieć mniej więcej zakres dziesięciu tysięcy. Okazuje się jednak, że jest troszkę inaczej. Tak oto prezentuje się zakres patternów, w których występuje dany kolor, a więc bez wątpienia widać tutaj, że dla przykładu taki kolor stricte czerwony znajduje się w bardzo wąskim zakresie mniej więcej tysiąca punktów. Tak samo ciemny niebieski posiada równie wąski zakres, mniej więcej dwóch tysięcy i tak można by wymieniać dalej. To, co jednak należy pamiętać, to że przejścia te są bardzo delikatne ze względu na olbrzymi zakres stu tysięcy, a więc dla innej osoby dany przedział może być zgoła inny, czy też ten najlepszy pattern może być troszeczkę inny, Albo po prostu jakiś inny dominujący kolor będzie tym bardziej ciekawszym, jak na przykład ten tutaj wiśniowy. Czy jest ładny? Według mnie jak najbardziej, ale czy jest on najrzadszy? Według community chyba niekoniecznie. Jednak te wartości, które tutaj widzicie, mniej więcej są adekwatne i deklarują odpowiedni kolor. Na przykładzie tego kałacha i ogólnie ostatnich sprzedaży różnych też charmów można wysnuć kolejny wniosek dotyczący cen, bo zapewne to też Was interesuje, jak to wszystko wycenić. Otóż oczywistym jest, że najrzadsze patterny oraz te najtrudniejsze do zdobycia, jak maksymalnie złoty czy też czerwony kałach w tym wypadku, będą tymi najdroższymi. Dodatkowo wygląda na to, że patterny o najmniejszej i największej wartości, czyli w tym wypadku jeden czy też dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, są również mocno popularne. Nie można też oczywiście zapomnieć o memowych liczbach, czy też śmiesznych wartościach jak sześćdziesiąt dziewięć, czy też czterysta dwadzieścia, które też z oczywistych przyczyn będą kosztować troszkę więcej. No i teraz te najlepsze charmy oraz ich najlepsze, czy też najciekawsze patterny, jakie występują. Z kolekcji Missing Link mamy chociażby Hot Hole'a i u niego najrzadszy jest maksymalnie czerwony i brokatowy, to nazwijmy, pattern z zakresu do dziesięciu tysięcy. Najlepszy stricte oczywiście będzie pattern jeden, jednak do dziesięciu tysięcy on mniej więcej będzie podobny. Natomiast taki obszczany żółty też według mnie na swój sposób jest troszkę ciekawy. Hotwurst może być żółto-neonowy, albo też posiadać maksymalnie tęczowo-odblaskowy pattern. Dinner Dog ma coś na kształt tego, co uwielbiają gracze C S a, czyli Bussy pattern, przynajmniej według społeczności C S a, ale pattern złotych łuków też jest tutaj widoczny, czyli McDonalda. Diamond Dog najbardziej odblaskowy i shiny z nich wszystkich jest patternem jeden, a natomiast najmniej będzie on widoczny z patternem maksymalnym. W przypadku Lil Monstera zmienia się jedynie kolor języka oraz shift koloru, natomiast Lil Digga posiada agenta lub też napis Smoke. W zależności od końcówki przesunięcie tego napisu też jest tutaj, jak widzicie, widoczne. Natomiast z drugiej kolekcji Small Arms Diecast A K, jak wcześniej pokazywane było, posiada dziewięć różnych kolorów, z czego ten czerwony jest najrzadziej występującym i na ogół po prostu najrzadszym. Baby Karat T występuje w kolorach od złotego różu po mocny metalowy złoty, podobnie zresztą jest właściwie z Baby Karat City. Najciekawszy z noży według mnie, czyli Semi-Precious, występuje natomiast w patternach znanych, powiedzmy to na Dopplerach ogólnie, czyli Emerald, Sapphire oraz Black Pearl. Lil Squirt posiada odmienne kolory samej broni, takie jak zielony, turkusowy, niebieski, fioletowy czy też magenta. Titanium Ob występuje w odmianach żółtego koloru, jasnozielonego, po prostu zielonego, turkusowego, niebieskiego oraz fioletowego. Natomiast Hot Hands jest albo magentowy, albo pomarańczowo-lawowy, który według mnie wygląda naprawdę bardzo ciekawie. Są to najciekawsze i najbardziej zapewne popularne charmy, jakie obecnie mamy. Tutaj jeszcze macie pozostałe charmy, szybko przeleciane bez mojego zbędnego gadania oraz to, jak wyglądają, czym się różnią i jak wyglądają ich zakresy.
Jeżeli chodzi natomiast o najlepsze pozycje co do charmów, no to nie ma jednoznacznie powiedzianego, gdzie takowy najlepiej umieścić. Tak jak kiedyś było w przypadku naklejek, gdzie mieliśmy cztery podstawowe presety, tak teraz właściwie tego charma możecie umieścić gdziekolwiek. Jak widzicie, więc jest to raczej kwestia indywidualna i fakt, że właściwie możecie taki brelok zdjąć i ponownie gdzieś nałożyć, sprawia, że tak naprawdę dowolność jest wielka, więc tak jak wspominałem, pozycji stricte najlepszej nie ma. Oczywiście jeżeli chcemy się uprzeć, no to będzie to zapewne pozycja, w której brelok widać będzie po prostu w najmniej dziwnym miejscu i będzie go po prostu najwięcej, a powiedziałbym po prostu najbardziej naturalne miejsce. A więc jak widzicie, charmy mają swoje unikalne patterny oraz efekty. Jedne lepsze od innych i też rzadsze od innych. Jeżeli chodzi o ich unikalność, rzadkość i oczywiście cenę, najlepsze są patterny o najniższej czy też najwyższej wartości lub te, których po prostu kolory są najtrudniejsze do zdobycia. Cała reszta jest niestety lub też stety dosyć popularna i właściwie to wszystko, co na obecny moment wiemy o charmach, ich zachowaniach czy też po prostu patternach. Jeżeli macie jednak jakieś pytania, zadajcie śmiało w komentarzu, a ja postaram się na wszystkie odpowiedzieć tak jak umiem. Mam również nadzieję, że tym filmem przybliżyłem wam to, jak te działają i które są tymi rzadszymi i godnymi uwagi. Jeżeli takie materiały ci się podobają, to też zachęcam cię, mój drogi, do stawienia kciuka w górę, czy też po prostu suba, bo co jakiś czas lubię wrzucić po prostu taki nerdowski film o skinach. A na teraz jednak dziękuję za uwagę, byłem Maciasty, życzę miłego dnia i do następnego razu, cześć!